Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i dzisiaj muszę wam pokazać coś mega ważnego. Prawdopodobnie jedna z najważniejszych rzeczy na tym kanale od naprawdę mega dawna. Jestem na obecną chwilę u siebie w mieszkaniu w Warszawie. Już jakiś czas temu się tutaj przeprowadziłem, ale nie, to nie jest miejsce, które chcę wam pokazać. Tak naprawdę nagrywam tego vloga, żeby pokazać wam, no właśnie co? Zaraz zobaczycie, lecimy. Miejsce, o którym wcześniej mówiłem, czyli to, które potrzebuję, w sumie wpadłem na nie około 4 dni temu, albo nawet 3 i bum, wszystko załatwione, mam je już od wczoraj. Masakra, wszystko tak się potoczyło mega szybko, ja sam tego się nie spodziewałem. A chodzi tutaj o dom, już nie będę was wszystkich trzymał w niepewności. Tak, mam swój jakby własny dom do prowadzenia kanału, sklepu i tak dalej, i tak dalej. To jak ten dom wygląda i to, co będzie się w środku znajdowało, pokażemy wam już na miejscu, jak będziemy. Mam tam około 30 minut drogi, kawałeczek jest, ale jest warto, bo tam jest tyle kozackiego miejsca. Dobra, mam klucze, ruszamy. Jedziemy windą.
Pika!
<laughs>
Hejcia, hejcia, hejcia!
Lol, co tu robi wózek?
Mogę tam wejść?
<laughs> Właśnie, to się źle skończy. No nie. <laughs> Ona to robi, dobra. <laughs> Wypadł stąd, zrobiłaś to, no.
Nie wyjdę.
Udało, nie wyjdziesz?
Nie, wyjdę, wyjdę.
O, dobra, <laughs> już myślałem.
Lol, ej, ale fajny pomysł w ogóle, jak z zakupami się wchodzi.
No.
Mega.
Idziemy do mojego nowego auta. Żartowałem, to nie jest nowa fura, moja prawdziwa fura jest w naprawie. <laughs> Więc jeżdżę taką wypożyczoną. Wożę się pomału, co nie?
Hashtag zastępcza fura.
Hashtag zastępcza fura. Dobrze, że nie zastępczy dom. Chociaż w sumie tak po trochu.
Po trochu, no.
<laughs> Okej, słuchajcie, dotarliśmy na miejsce, jesteśmy przed moim nowym domem. I może dla niektórych wydaje się, to wcale nie jest nic takiego prestiżowego, hardkorowego, ale mi o to nie chodzi, ja po prostu chciałem mieć dom i miejsce do nagrywania. Chodźcie, pokażę wam na początku, jak to wygląda z zewnątrz. Tutaj mamy dużo miejsca na samochody, no z 3 auta się zmieszczą. Tutaj możemy iść dalej, proszę bardzo. Słuchajcie, najlepszy jest właśnie tutaj ogródek. Jest tak dużo miejsca, że <laughs> ojejku, nawet nie wiecie, ile mam pomysłów. Niestety już tak słońce brzydko pada. O, już jest lepiej. <laughs> Idealnie akurat zasłania słońce tutaj dom. Wszystko się tutaj zgrywa na to, że naprawdę jest tutaj idealne miejsce do nagrywania. Tak to wygląda. To wszystko tutaj jest do mojej dyspozycji i naprawdę będą przekozackie rzeczy. Możecie się spodziewać już niedługo. Również tutaj, patrzcie, mamy domek na drzewie. Ja nie mogę. Co tutaj robi domek na drzewie? Zmieścisz się tam?
Próbujemy?
Spróbuj. A dobra, no to spróbuj, chociaż szczerze wątpię, bo tam najprawdopodobniej możesz tylko usiąść.
Że szczerze, to ja nie wiem, jak to się w ogóle wchodzi, nie?
Nie wiesz, jak się wchodzi, no w sumie ja też. Po tych drabinkach chyba za bardzo nie dasz rady, co?
Ale szczerze, on nie jest taki mały.
No małe nie jest.
Zmieszczę się tam, ale nie w białej kurtce, bo będę cała uwalona.
<laughs> Słuchajcie, napiszcie, czy chcecie 24 godziny w domku na drzewie.
Tam widzę, że jest jakieś krzesełko, jakiś stoliczek.
<laughs> Myślę, że dałoby radę, co nie?
Myślę, że tak. Tobie by giry trochę wystawały, ale to co?
Nie, wątpię, czy wytrzymałbym 24 godziny, ale można spróbować. Także strzelajcie łapeczkę oraz subskrybujcie kanał, bo teraz naprawdę będzie się tutaj działo. Tutaj jak chcesz zjeżdżać, nawet masz fajne rzeczy. Tak to wygląda z tej strony, tak po prostu fajne miejsce do nagrywania. Z tej trampoliny nie będziemy korzystać, bo jest praktycznie cała rozwalona. Okej, ale tutaj to jest genialne.
Tyle miejsca, naprawdę, tyle miejsca, że...
No.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 dokładnie tak, będzie tutaj się działo. Będziemy tutaj wrzucać naprawdę mega dobre rzeczy i już niedługo będziecie mogli zobaczyć, co to będzie. Tylko zaspoileruję, że coś dmuchanego. <laughs> Więc serio, jakby ja się czuję, że tutaj kompletnie bez ograniczeń. Dodatkowo na zewnątrz tutaj mamy takie mini miejsce na jakiegoś grilla, czy coś w tym stylu.
Ja to na grilla!
<laughs> Tu się na grilla, tam mamy tajemne wejście do lochów. Chcesz tam wejść? Nie? Nie? Na pewno?
Boję się.
<laughs> Ja też bym się tam bał, ale w końcu kiedyś tam trzeba będzie wejść, co nie?
No to dawaj, pierwszy idź.
Nie ma opcji, ja teraz idę do domu. Tak, dokładnie, do domu. Teraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda od środka. A w środku jest naprawdę mega dużo miejsca. Już jesteśmy w środku, moi drodzy, tak to wszystko się prezentuje. <laughs> Tutaj mamy wejście, jedne drzwi, drugie drzwi, no proszę bardzo. Wszystko pięknie. Mam duże lustro do przeglądania się, jak na przykład chcę siebie popodziwiać. O, no, spoko, spoko, żartowałem. Okej, <laughs> chodźmy tutaj. Jest dosyć duże echo, bo jednak tutaj nic nie ma, ale spokojnie będzie. Patrzcie na to światło, no on za mocne to nie jest, to wszystko chyba do zmiany.
O nie, oczy mi wypali.
No ale ogólnie jest tutaj dosyć duże echo, ponieważ jeszcze jest tutaj mało rzeczy, ale spokojnie to nadrobimy. Tak czy siak, tutaj będzie miejsce dla montażysty, jakiegoś grafika prawdopodobnie zobaczymy. Na początku będzie stanowisko na jeden komputer, a potem, jak to się dalej będzie jakoś rozwijać, stanowisko na drugi komputer, więc z przytupem idziemy dalej, moi drodzy. Łazieneczka, proszę bardzo, tak tutaj się to prezentuje. Wchodzimy, no i proszę bardzo, wanna, tutaj lusterko ładnie, hejka, hejka, no i prysznic, w sumie bardzo ładnie, serio. Bardzo ładna łazienka. No i nie wiem, czy to ja ubrudziłem? Nie, mnie tu nie było. Elo, elo, elo. Tu są pewne drzwi, za którymi jest, a może wam nie pokażę, co?
Tam jest w ogóle tak creepy, że ja jestem przerażona.
Tam jest creepy. Tak, tam jest creepy. Dobra, słuchajcie, może to zostawimy na kiedy indziej, tam coś się znajduje, ale jest tam strasznie, więc tam Kati nie wchodzi, chodźmy dalej.
Ja tam nie wchodzę, gdyby co. Kati tam nie będzie.
A tutaj jest centrum dowodzenia sklepu, mojego sklepu, ponieważ jeśli nie wiecie, mój sklep Wojan Shop startuje 1 listopada, dlatego zaopatrzyliśmy się tutaj w taki jakby magazyn. Tutaj będą wszystkie koszulki, gadżety, bransoletki, a w przyszłości jeszcze inne rzeczy. To zobaczycie co w przyszłości. Ale Wojan Shop już niedługo startuje, więc będę miał inne wreszcie koszulki niż same białe. Tutaj centrum dowodzenia sklepu, proszę. 3 monitory, Wiadomo, to wszystko do całej obsługi sklepu, do utrzymania silnika i tak dalej, no wiecie, dosyć dużo rzeczy. Zaraz obok centrum sklepu mamy centrum tak zwanego mózgu właściwie, ponieważ tutaj będą wszystkie odbywały się burze mózgów, będziemy siadać, myśleć nad jakimiś kolejnymi projektami, następnymi rzeczami do sklepu, następnymi filmami i tak dalej. Tutaj mamy tablicę do zapisywania tego, co nam w głowie siedzi i tak dalej. Będziemy wszystko rozplanowywać, więc to takie dosyć ważne miejsce. Chodźmy dalej, słuchajcie, tutaj jest kuchnia. Kuchnia, w której prawdopodobnie mało co będzie się działo. <laughs> No nie wiem, tak w sumie mogę strzelać. No w sumie ładnie w miarę wygląda. Możliwe, że tutaj również jakieś odcinki się pojawią z jakimiś lifehackami, bo jednak w kuchni lifehacki kuchenne, wiecie, pomysłów jest no dosyć sporo. Taka mniej więcej tutaj lodóweczka wbudowana, jest fajnie. Ale to dopiero pierwsze piętro, idziemy na drugie. Tutaj też szafki, dużo szafek, proszę bardzo. Oj, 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 dużo tam rzeczy. Nie zaglądamy. Tutaj parasolki, do lepszego oświetlania mojej twarzy. Wchodzimy, moi drodzy, wyżej. Bo wyżej w miarę też jest co pokazywać. Pierwszy pokój od lewej od schodów. Tutaj będzie takie mniej więcej miejsce dla spania, jak jakiś montażysta będzie chciał się przespać, czy ktokolwiek, wiecie. Na przykład też ja, jak na przykład będzie już naprawdę bardzo późno, nagrywaliśmy do mega późnej godziny i po prostu nie opłacałoby się wracać do mieszkania, to tutaj bym spał. Myślę, że całkiem fajne miejsce. Ciepło tutaj, nie?
Tak, bardzo tutaj jest ciepło.
Tak, o wiele cieplej, naprawdę, tak aż poczułem, że w tej kurtce. O właśnie, a głupek ze mnie zapomniałem. Od razu światło lepsze. Tutaj jakaś prehistoryczna szafka, <laughs> nie wiem, dziwna, dziwna. Idziemy dalej, moi drodzy. Kolejny pokój i ten pokój...
A telewizor!
Ma telewizor.
<laughs> Ile to ma wieków?
<laughs> Wieku. Słuchajcie, na tym telewizorze...
Będziemy oglądali seriale Netflixa może co? Ciekawe, czy by działał.
No moje filmy na pewno na tym da się oglądać, co nie? No ja myślę, że na pewno, tak.
Tak, tak, tak. No jak będą nagrane na płycie albo kasecie.
Ten pokój będzie takim pokojem do nagrywania filmików ze studiem. Tutaj postawimy tło i ja tutaj będę siadał i różne lifehacki nagrywał, otwieranie dziwnych rzeczy, mystery boxy. Myślę, że znacie tę serię. Od teraz tego typu odcinki będą nagrywane właśnie tutaj. Jest tutaj naprawdę pełno miejsca, już są przygotowane nawet statywy. Tylko jest echo jak nie z tej ziemi, co nie? Przeogromne echo. Dobra, chodźmy już dalej. Schodzimy z powrotem na dół. Jestem teraz naprawdę mega podekscytowany tym, co się tutaj dzieje. Nie sądziłem, że będę miał kiedyś taki dom właśnie specjalnie do robienia YouTube'a. Masakra. Chcę wszystkich uprzedzić, że ja tutaj nie będę mieszkał, po prostu jest to miejsce do mojej jakby pracy, do robienia filmów, do prowadzenia sklepu. A takiego miejsca nie miałem od kiedy przeprowadziłem się do Warszawy, bo po prostu mieszkałem w mieszkaniu. I tam było dosyć ciasno, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Więc postanowiłem ogarnąć dom. Więc jest dom. Od dzisiaj filmy będą pojawiały się stąd i w sumie nie tylko. Mam nadzieję, że docenicie starania. To wszystko właśnie jest po to, żeby ten kanał dalej szedł, rozwijał się i tak dalej, więc nie stoimy w miejscu, działamy. Wow, <laughs> Kolejne filmy już niedługo i mam nadzieję, że będziecie je oglądać. Także śledźcie to, co się tutaj będzie działo, również śledźcie mnie na Instagramie, na drugim kanale z grami. Będzie tych rzeczy naprawdę dużo. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że domek wam się spodobał. Ja lecę ogarnąć jeszcze kilka ostatnich rzeczy, a wy klikajcie czerwony przycisk subskrybuj, żeby was nic od dzisiaj nie ominęło, a następnie w dzwoneczek, który obok niego jest. W ten sposób będziecie na bieżąco. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!